Lato, wakacje, piękna pogoda, możliwość leżakowania i relaksu to coś, na co czekamy niezależnie od naszego wieku. Wszyscy czasami potrzebujemy się zresetować i odpocząć od ciężkiej pracy, spędzić czas z bliskimi osobami, porozmawiać, pożartować, zająć się tym, co naprawdę lubimy i tym, co sprawia nam przyjemność. Jesteśmy różni i każdy odpoczywa, robiąc coś innego. Ja uwielbiam łono natury i odpoczynek w cichych miejscach. Często łączę to z aktywnością fizyczną, korzystając z pobliskiej ścieżki rowerowej. Jeden z takich wypadów mają Państwo okazję oglądać i wyjątkowo nie ma tutaj mojej twarzy, bo tym razem zostałem operatorem. Jednak jestem też graczem i lubię zagłębić się w wirtualny świat, zagrywając się w przeróżne gry i poznając nowe opowieści. Jest to dla mnie odskocznia od rzeczywistości i uwielbiam zrelaksować się w ten sposób. Niektóre produkcje dają mi niezapomniane przeżycia i wpływają na mój umysł, a niektóre po prostu dają odpocząć. Mamy sierpień, środek wakacji i postanowiłem Państwu przedstawić gry, które kojarzą mi się z upalnym latem. Chętnie poczytam też Wasze listy z takimi produkcjami, a teraz zaczynajmy. Uwielbiam retro i jestem sentymentalnym człowiekiem, więc nie byłbym sobą, gdybym nie rozpoczął tej listy grą z dzieciństwa. Wyobraźcie sobie koniec czerwca, wracacie ostatni raz ze szkoły, rzucacie plecak na fotel i przed wami lato pełne różnych aktywności i relaksu. Po całym dniu odpalacie komputer i sąsiadów z piekła rodem dwa. To produkcja z dwa tysiące czwartego roku, w której zadaniem jest uprzykrzyć życie naszemu sąsiadowi, robiąc mu przeróżne psikusy. W przeciwieństwie do pierwszej części, akcja nie toczy się w bloku, a w pięknym wakacyjnym kurorcie, gdzie nasz bohater Woody w zabawny sposób psuje wakacje sąsiada. Gra jest pełna kolorowych i interaktywnych planszy, a dzięki kreskówkowej grafice nadal wygląda świetnie i od najmłodszych lat ten tytuł kojarzy mi się z letnim okresem i nie mogło go zabraknąć na tej liście. Teraz przenosimy się dosłownie na wakacje. Słoneczna wyspa, świetny klimat, to brzmi jak idealny urlop, ale coś poszło nie tak i wybucha apokalipsa zombie. Zamiast zapachu fal i zimnego drinka w rękach trzymamy prowizoryczne wiosło i czujemy zapach trupa.
My name is Fiona, and I stumbled onto the first bloody holiday ever. I woke up one morning to discover that the goddamn zombie apocalypse had arrived.
Dead Island to polska produkcja Techlandu z dwa tysiące trzynastego roku, zrealizowana w konwencji survival horroru, gdzie akcji doświadczamy z pierwszej osoby.
I was immune to one of these plague I met a few others who were immune, and somehow we all elected to save everybody else.
Mimo że na rynku mamy już drugą odsłonę i dwie części Dying Light, to nadal warto ograć pierwsze Dead Island, bo martwa wyspa na was czeka. Kolejna piękna tropikalna wyspa, grupka przyjaciół, skok ze spadochronem, impreza i alkohol. Co mogło pójść nie tak? Dosłownie wszystko i wakacje zamieniają się w horror. W Far Cry trzy szybko okazuje się, że na wyspie znajdują się ludzie, którymi rządzi szaleniec Vaas, którego osobiście uważam za jednego z najlepszych antagonistów w grach. Trafiamy do niewoli, jednak udaje nam się uciec i musimy walczyć o przetrwanie i uratować przyjaciół. Omawiana gra to pierwszoosobowa strzelanka z otwartym światem, w której dostajemy dużą swobodę w eksploracji i wiele metod eliminacji wrogów. Możemy tam poczuć się jak cichy zabójca, ale nic nie stoi na przeszkodzie, żeby złapać za karabin i w stylu Rambo wyrżnąć wszystko, co się rusza.
Zostańmy w tropikalnych klimatach, ale przestańmy brutalnie mordować i walczyć o przetrwanie, a zajmijmy się strategią i zarządzaniem. Przed Państwem Tropico. Myślenie w ekonomiczny sposób będzie niezbędne. Nasi mieszkańcy mogą protestować, jeśli nie spodobają się im nasze decyzje, a matka natura czasami bez litości daje o sobie znać, pokazując przeróżne żywioły. Czwórka to moja szczęśliwa liczba i na tym zakończymy. To były produkcje, które przyszły mi jako pierwsze do głowy, gdy pomyślałem sobie o wakacjach. Jednak ja nie znam wszystkich gier, jakie ujrzały światło dzienne, więc na pewno dorzucicie do tej listy coś od siebie. A na chwilę obecną bardzo dziękuję wam za uwagę, trzymajcie się i być może do zobaczenia gdzieś na szlaku. Pa, pa!